Dzień dobry, Mateusz Stawicki, zapraszam na program O tym mówimy. Dzisiaj moim gościem jest Łukasz Dobrowolski, inspektor do spraw promocji w gminie Kołobrzeg.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Dzisiaj będziemy rozmawiać o temacie majówki w gminie Kołobrzeg. Co gmina Kołobrzeg przygotowała na majówkę?
Gmina Kołobrzeg jak co roku chce spędzić majówkę aktywnie i rodzinnie. Jest to dobra forma na spędzanie akurat tego wolnego czasu, z tego względu, że mamy świetnie rozwiniętą bazę rekreacyjno-sportową, gdzie mieszkańcy, turyści mogą z niej korzystać. I tak oddajemy do użytku nowo wybudowaną ścieżkę zdrowia. W miejscowości Dźwirzyno będzie to miało otwarcie miejsce 1 maja o godzinie 13. Na odcinku 1,5 km mamy pętlę z 15 stanowiskami siłowni zewnętrznych, świetnie wyposażonymi. Możemy tam ćwiczyć każdą partię mięśni i startujemy otwarcie tej ścieżki w 1 maja o godzinie 13.
Mhm. Jest również rodzinny rajd rowerowy, czyli postawiliście głównie na rodziny, czy jak to wygląda?
Dokładnie. Postawiliśmy na rodzinę, tak jak wcześniej wspomniałem, i aktywny wypoczynek. Chcemy połączyć te dwie sfery. Rodziny w rajdzie rowerowym może wziąć udział każdy, od dziecka po dziadka nawet. Jest to już 10. edycja rajdu rodzinnego. Inicjatorem tego rajdu jest sołtys Starego Borku, pan Adam Frankiewicz. Ze względu na rozwój tego rajdu, no, przenieśliśmy tą imprezę ze Starego Borku do Dźwirzyna ze względu na turystów, których także chcemy zaangażować do udziału. Oczywiście przede wszystkim ten rajd skierowany jest dla mieszkańców gminy Kołobrzeg, ale mając taką możliwość chcemy także zrobić z tego rajdu produkt turystyczny.
Mhm. I jaką trasę trzeba będzie pokonać na tym rajdzie?
Trasa około 25 km przez miejscowości gminy Kołobrzeg, Dźwirzyno, Grzybowo, Stary Borek, Korzystno, Nowogardek, Drzonowo, Sarbia, Karcino, Głowaczewo i wracamy do Dźwirzyna, gdzie po zakończeniu rajdu rozpocznie się piknik rodzinny.
Mhm. No właśnie, czy liczycie już na pierwszych turystów na majówkę?
Oczywiście jesteśmy świetnie przygotowani, to jest tak jakby przedsmak całego sezonu. Sprawdzamy, co już mamy zrobione, co jeszcze należy poprawić, aczkolwiek spodziewamy się dużego obłożenia w tym okresie.
Mhm. A co jeszcze oprócz rajdu rowerowego na majówkę?
Oprócz rajdu rowerowego, tak jak wspomniałem, mamy piknik rodzinny, gdzie o godzinie 16 wspólnie z Caritasem przy parafii w Dźwirzynie zrobimy taki festyn charytatywno-integracyjny. W trakcie tego postawimy miasteczko zabaw dla dzieci, będą animacje, będą występy artystyczne zespołu 5S, zespół specyficzni, a na końcu zabawa pod chmurką. Każdy znajdzie coś dla siebie.
Mhm. Czyli wszystkie imprezy odbywają się w Dźwirzynie.
Nie do końca. W Dźwirzynie odbywają się imprezy 1 maja. 2 maja mamy festyn rodzinny także, Na Orliku w Budzistowie. Startujemy o godzinie 16. Będą tam różnego rodzaju turnieje rodzinne w siatkówkę, w koszykówkę, piłkę nożną, zabawa przy muzyce i grillu. To 2 maja. 3 maja podobna, analogiczna impreza odbędzie się w Grzybowie, także na Orliku, gdzie będzie tak zwana rekordowa majówka. Będziemy bić różne rekordy skoków w dal, rekordy Orlika oczywiście.
Mhm, czyli również rodzinnie i przede wszystkim sportowo.
Dokładnie. Zachęcamy do aktywnego wypoczynku. Można wypoczywać, można leżeć na plaży, ale można też spędzać ten wypoczynek aktywnie.
No to liczymy tylko na pogodę i oczywiście na to, żeby turyści przybyli. Dziękuję serdecznie. Moim dzisiejszym gościem był Łukasz Dobrowolski z gminy Kołobrzeg, a zapraszamy wszystkich oczywiście na tą majówkę, która w gminie Kołobrzeg i nie tylko w Grzybowie, ale również w Dźwirzynie i Budzistowie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu.